Jak coś, to siema, kontynuujemy to, co wtedy nam nie wyszło. Będą totalne cięcia, zrobimy to pewnie w kilka minutek.
You've been randomly selected.
Wejdziemy tutaj od razu Markusem. A, to nie jest otwarte! Jakie to jest trudne. To jest naprawdę trudna misja. Znowu naprawdę wszystko od początku? To jest za trudna misja. Jeszcze bez checkpointów. To jest naprawdę trudne.
Greetings to you.
It's great to see you.
At Galilei, it's now
By two thousand three, Galilei employed over five thousand.
To jest za trudne.
I have an alert on a possible target near your
Oh, baby!
Keep it in your pants, Marcus.
location.
They've got the whole place locked down with trip lasers and guys with guns.
dwudziesta dziewiąta minuta nagrywania, nie umiem tego przejść.
Space is our current frontier.
No way.
Dobrze! Nie wiem, jakim cudem nagle miałem opcję wysadzenia jednego typa i repozycjonują się. Uuu. Ale nie zawsze widzę na moją korzyść.
Oh, baby!
Keep it in your pants, Marcus. They've got the whole place locked down with trip lasers and guys with guns.
No, krzesło. Krzesło.
Sector sweep. All clear.
Dobrze, bez wykrycia. To jest na kwadokoptera chyba, nie? Ta dziura, co tam była, nie wiem. Mogę to wysadzić. Okej, to jest dobre. Ale zanim wysadzę... Okej.
Sorry, buddy. This is a hands-on operation.
Nie wiem, która to jest moja próba.
Your hands.
Ja obstałem jakaś dziesiąta. Naprawdę, ta misja jest tak trudna. I sorry, że mało mówię, ale ja teraz muszę się totalnie skupiać. Zwołam ich tu. Albo w sumie... Jeszcze sprawdzę sobie z ciekawości ten obszar.
I am conducting routine duty.
What's up with you?
Bleep beep bloop.
This is totally ridiculous.
Greetings, fellow security personnel.
Oh, hey. What? Listen.
I am conducting
Dobra. Odwróciłem trochę uwagę.
Status all clear.
O, chorobcia. Nie udało się. Nie, zamknij. Zamknij.
Well done.
Zamknij.
Now let's see, where do they keep the mobos in there?
It's cool, I got this.
Idę tu na górę? Muszę być pewny, że oni tutaj nie przyjdą. Muszę być pewny. Bo za długo trwa animacja. No chyba tu nie idą. Nie mogę jej najgorsze to, że przerwać. Watch Dogs, please. Ta misja jest za trudna. Naprawdę. Jak ja potem jeszcze mam jeszcze pójść do statku. Podobało mi się, że mamy wbić się do statku i to fajnie brzmiało, tylko... Tylko jakie to jest trudne, nie?
Ale dzięki temu trochę to bym bardziej ogarniam Watch Dogsy, tak mam, takie mam wrażenie chociaż. Wiem, co mam robić dalej. Sorry, że nie przewijam to, ale już naprawdę tyle razy to słyszałem, że już mi się nie chce.
All systems.
To jest teraz to niemożliwe. Bez wykrycia się. Znaczy, według mnie. Ja chcę sprawdzić. Ręcznie. Czyli nie mogę też... A może tędy? Tędy też dojdę. Wchodzę tędy tutaj.
Nothing to report. Reading
Gdzie jestem? Tam.
Greetings, all clear.
Budynek obok. Dwa lasery.
Patrol.
Wchodzę tu górą, tędy dołem.
All systems normally.
Bez wykrycia jestem w... Nie jest... No, jestem w stanie, ale muszę obejść.
Status all clear. Sector sweep complete.
Zastanawiam się nad alternatywą... No wiecie, alternatywną ścieżką rozwiązania, ale chyba nie mam.
Operating up. Nothing to report.
Rozproszeni są. Ale po co tak brzydko?
You know, my dad took me to the Air and Space Museum when I was like ten years old.
Sorry, Marku. A on może chodzić sobie po laserach. Jasne. Kto?
All systems functioning normally. Everything is in order.
I gotta change my number.
All clear. I am conducting
Dobra. Jest okej. Oni na górę aż samą nie wchodzą chyba.
Schowajmy się. Zamknijmy drzwi. Uuu, ja cię, bro, ta misja jest niemożliwa. Nie, nie, może lepiej... A już nie rozumiem, nie możesz przerwać swojej animacji, rozumiem, okej. Poczekajmy tu. Niech oni się ogarną, ja w tym czasie quadcopterem spróbuję odwrócić jeszcze uwagę. By mi tu nie wbili. He's gone, dobrze. Jednak nie muszę. Jest! Okej, Markus, rób to szybko. Okej. Co dalej?
All right, where's the funny bone at?
Don't forget the water on the knee.
Hey, Ray, you think I can officially put rocket scientist on my resume now?
What do I look like, a career counselor?
Co mam robić? Co mam robić? Cel zrealizowany.
Done.
Opuść!
Yeah! Beautiful. Now get out of there.
Markus, proszę.
Oh!
Okej. Wychodzimy jak normalni ziomkowie. My tu nic nie zrobiliśmy. <laughs> A tu leży... A tu leży sydomek. Okej. Ej, może schowajmy tą broń. Stary, ile? trzydzieści dziewięć minut. Dlatego to wtedy tego nie dokończyłem. Ja się sobie nie dziwię. Ja to teraz zrobiłem, ja się cieszę. Znaczy, dobra, jeszcze nie zrobiłem. Nie opuściłem, tak?
And that, kids, is how you bug a satellite.
What?
I've got a sack full of cookies waiting here for you.
It'll be a while before the rocket's ready to launch. We'll call you when it's time. Until then, go buy yourself something pretty.
Za co?
Or, or don't. I mean, I don't really care what you do.
Za co?
P S. There are no cookies.
Za co? I need car. No, porywasz to karto?
This is ridiculous. Move it out now.
Auto?
Squad, we found the suspect.
Squad, we have alerts of a hostile in your area.
Dobra.
Be advised, units are en route to the suspect's location.
Wykonaliśmy. Eee, chwila, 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 chwila. To prawdopodobnie jest końcówka misji, którą wam pokazuję. Ponieważ ja to robiłem co najmniej czterdzieści minut, dodatkowo jeszcze przed nagraniem, więc razem wychodzi na to, że na, na tej misji spędziłem około dwie godziny, bo w tamtym odcinku również próbowałem. Powiem wam szczerze, to była aktualnie najtrudniejsza misja w Watch Dogsach, jaką przechodziłem. I dlatego musiałem ją rozbić na te dwa odcinki. Musiałem sobie zrobić odpoczynek. Zrobiłem ją, się naprawdę tak cieszę. W tym odcinku jeszcze jedną mini misję robimy. Tak po prostu, bo za krótki odcinek będzie. Ale uwierzcie mi, długo robiłem tą misję i dlatego ją tak rozbiłem. Bo
He's gotta be here. Doing another sweep. Over.
bardzo, bardzo trudna. Co nie zmienia faktu, że mam w ogóle nową misję. Gdzie ona jest? Zaczekaj na kolejny start? Bez sensu.
Squad, do any other units still have a visual?
Przy okazji sprawdźmy sobie fajną rzecz. Jak ja podczas uciekam policji, to ja nie mogę sobie po prostu tepnąć do dziupli hakerskiej. Szybka podróż niedostępna. A, rozumiem. Szybka podróż jest niedostępna z logicznego punktu widzenia, bo mnie goni policja. Okej.
Block him on the other side. I got him here.
Dispatched after the suspect.
Nie mieli prawa wiedzieć, że tam pojechałem, ale okej. Teraz zobacz, widząc martwą kobietę mogą się domyślić. Co to? Punkt badań. A może sobie punkt badań zrobimy zamiast... Na górze. Zobaczmy. Walić. Mm. No nic tu nie ma. Czyli ja to muszę czekać, okej. To ja w tym czasie sobie porobię chętnie te punkty badań, ale ja naprawdę nie wiem jak. Na mapie. Jest. Tu jest pokazane. No dobra, to tak wygląda, okej. Zhakuj! What? Nie rozumiem. Aha, to jest...
Nawet jest ile metrów jest, no. Jest! Ślepy byłem. A. A. Aha, to mi dało tylko punkt badań. Useless. Ja chcę kluczowe punkty badań. Okej. Czyli nie tylko za wbijanie. Okej. Dobra, sobie kupmy. Rozumiem. Rozumiem. Już bardziej, ale... To wiecie co, w ty... jak mamy czekać, to ja w tym czasie pójdę do kluczowych punktów badań, a one są zaznaczone na mapie? Do najbliższego bym chciał ode mnie. O kurde, mocne. Jezu, to! To! To musimy mieć! Najbliższa dziupla. Ta czy ta? Chyba ta. Lecimy! Przecież w tym odcinku te gate'y, te laserowe gate'y, nie? One mi tak przeszkadzały. O, to muszę mieć. Ja nie muszę mieć wszystkich. Nie mam aż takich wymagań. Ale to muszę mieć. Znowu pewnie krótszy odcinek, chyba. Chociaż tutaj mam nagranie pięćdziesiąt jeden minut. Ale to tylko dlatego, że robiłem długo tą misję. To jest proste. Wiecie co? Może następny odcinek będę po prostu to zbierał. Uuu, hajs. Będę to zbierał i zbiorę wszystkie dostępne na mapie, bo w sumie to nie jest trudne. Tylko dużo jeżdżenia, a ja bym wam to wszystko, wiecie, wyciął. Dzisiaj zbieram tylko tym jeden. Um, rozumiem, że i tak nie mam punktów badań na to. Potrzebuję tylko sześć punktów badań. Tylko albo aż. Ale fajnie, fajne. Ale to jest O P, muszę to mieć. Punkty badań też by mi się przydały. Dobra. Na dzisiaj to tyle w tym odcinku. Następnym prawdopodobnie zbiorę bardzo dużo tych punktów badań i będę wam oczywiście ciął i tylko pokazywał, jak zbieram. A na dzisiaj tyle, więc dziękuję wam za oglądanie, mówię do was QuuuCom, siema.